6 grudnia 2012 roku o godzinie 18 w Radzyminie w Miejskiej Sali Koncertowej odbył się spektakl Mikołajki jak z bajki w wykonaniu Teatru 15. Tak tłumnie przybyłej publiczności mógłby im pozazdrościć chyba każdy. Sprawdziliśmy, z czego to wynika i cóż, nie ma się czemu dziwić. Świetnie przygotowani artyści, w pięknych strojach, w niebanalny sposób zaprezentowali intrygującą opowieść o walce dobra ze złem. Walki, która odbyła się z udziałem samego świętego Mikołaja, reprezentującego oczywiście dobro. Zło w tym wydaniu reprezentowała okrutna czarownica. Wszystko oczywiście dobrze się skończyło dzięki dobrym skrzatom. Zapraszam do obejrzenia fragmentów spektaklu i specjalnych pozdrowień od samego świętego Mikołaja.
Wszystko spakowane? Spakowane! Ale jest jedno ale. Jak co roku mamy misję świąteczną.
A co, znowu jacyś rabusie się kręcą?
Chodźcie tu, skrzaty moje. Coś wam powiem. Jest ktoś, komu święta przeszkadzają.
Baton zagłady!
Co mamy wykonać zadanie? Uniemożliwić Mikołajowi prezentów rozdanie. O nie! Nie możemy do tego dopuścić! W tym nasze zadanie. Utrzemy nosa tym rabusiom. No tak! Tak! No!
Ale o co chodzi, no?
Ktoś się tutaj zbliża! Chowajcie się czym prędzej!
To dostawca z Allegro do mnie!
Nie! A wy, kochani, nie mówcie im, że tu jesteście.
To ja liczę, no. 1, 2, 3.
Wszyscy jeszcze raz głośniej! 3, 4!
No dzień dobry, kochane dzieci, dzień dobry. Ale ten czas leci. Ani włosy jak urosły.
A Olkowi wąsik pod nosem zarósł.
Widzisz, Mikołaju, te dzieci rok w rok przychodzą tu tylko do ciebie i czekają na ciebie.
Po czym wszyscy się chowamy. Gotowi?
Gotowi!
No, Guciu, chodź tu.
Idę! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Guciu, chodź tu. Guciu! Witam, pozdrawiam wszystkich widzów Radzymińskiego Portalu Informacyjnego. Ho, ho, ho!